Dzień dobry, nazywam się Agata Bartnik i jestem agentem ubezpieczeniowym w Bornym Sulinowie. Od dziewiętnastu lat pracuję w ubezpieczeniach, a od dwóch lat sprawuję, że każdego dnia kolejna osoba świadomie wykupuje ubezpieczenie ochronne, jak i ubezpieczenie kosztów leczenia za granicą. Dlaczego? Bo opowiadam o tych ubezpieczeniach i łamię bariery oraz opory, które zostały stworzone na temat ubezpieczeń ochronnych, co powoduje, że ludzie stają, stają się bezpieczni i spokojnie mogą żyć. Każdy, kto wykupuje taką polisę, ma świadomość, że nie obciąża nikogo ze swoich bliskich, jak mu się coś stanie. I Ty też możesz mieć taką polisę. Dziś chciałabym Cię poprowadzić po, e, po programie i pokazać Ci, jak możesz wykupić najwyższą opcję e, pobytu w szpitalu, czyli za dwieście pięćdziesiąt złotych i co musisz spełnić. Zobacz, teraz nawiązując do koronawirus, dużo osób będzie leżało w szpitalu, tak? Ty możesz się zabezpieczyć. Jeżeli masz dzisiaj ubezpieczenie ochronne, zobacz, jaką masz opcję. Przeważnie jest tak, że w ubezpieczeniach ochronnych za pobyt w szpitalu z tytułu choroby musisz być trzy lub cztery dni w szpitalu. A często jest tak, że jesteśmy jeden, dwa dni w szpitalu i nie ma odpowiedzialności. A tu w tej polisie masz odpowiedzialność już od pierwszego dnia. Możesz być kilka godzin na sorze i już masz odszkodowanie. I teraz jak to zrobić? W ogóle jaki musisz spełnić warunek? Dzisiaj musisz być zdrowy. To jest najważniejsza rzecz. I dwa, musisz, e, musisz mieć meldunek polski, bo to są polisy polskie. Nawet jak mieszkasz za granicą, a masz meldunek polski i zagraniczny, e, za granicą, to możesz to ubezpieczenie wykupić, bo to ubezpieczenie działa na całym świecie. I jak będziesz w szpitalu na przykład w Niemczech, to za każdy dzień pobytu w szpitalu dostaniesz kwotę, którą sobie Ty wybierzesz. I chcę Ci to właśnie pokazać. Zobacz, wchodzisz na stronę ubezpieczenia myślnik bartnik kropka p l. Następnie wchodzisz, zobacz, na ubezpieczenia na życie. No, wchodzimy, niech się rozkręci trochę. I potem, zobacz, otwiera Ci się taka zakładka i masz dwie opcje. Ubezpieczenie na życie, wiek wstępu osiemnaście sześćdziesiąt, czyli sześćdziesiąt skończyłem, ale nie skończyłem sześćdziesięciu jeden, czyli mam sześćdziesiąt i trzysta sześćdziesiąt cztery dni, to mogę się ubezpieczyć w tej polisie. I teraz Idźmy w następnym kierunku. Jesteśmy w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu lat. Polisa działa do siedemdziesiątego roku życia. I co możemy e, zrobić? Mamy dwie możliwości. Możemy wykupić e, proste e, ubezpieczenie, które jest w tabeli i tu są konkretne zakresy. Nie możemy wybrać innego. Mamy cztery zakresy. E, I tu szpital mamy za sto, za pięćdziesiąt, za sto złotych, za dwieście i za trzysta złotych. Ale ja chcę Ci, po-, tu możesz wtedy zrobić kup online i już, tak? To jest Twoja decyzja. Tu masz, oprócz ubezpieczenia e, pobytu w szpitalu, masz e, pakiet zdrowie, czyli operacje i ciężkie zachorowania, masz uszczerbek na zdrowiu i masz e, utratę życia z tytułu nieszczęśliwego wypadku lub komunikacyjnego, jak i u-, utratę życia z tytułu e, naturalnej śmierci plus zgon rodziców lub teściów. I tu sobie wybierasz, który wariant Ty potrzebujesz. Następnie naciskasz kup online i idziesz dalej. Na drugiej stronie masz ogólne warunki, masz tabelę urazów i pakiet zdrowie, czyli za jakie operacje jest płacone, jaki jest procent za każdą tą operację płaconą i mało tego, masz e, e, za poważne choroby, jakie poważne choroby. Tu jest, jestem świadomy, że wybrane przeze mnie ubezpieczenie jest ubezpieczeniem, dla e, którego głównym przedmiotem jest utrata życia. Zaznaczasz, dalej masz kartę produktów, O W i klauzulę informacyjną typu RODO. Zaznaczasz, potwierdzam powyższe informacje, tak. Wprowadzasz maila i dostajesz tutaj na maila warunki ogólne i dalej. Następnie zobacz, wy masz, wybierasz sobie wariant, który Ty chcesz. Ja pięćdziesiąt dziewięć złotych, ja sto dwadzieścia osiem złotych, ja dwieście dwadzieścia złotych lub dwieście dziewięćdziesiąt sześć złotych miesięcznie. To Ty wybierasz, który wariant chcesz. Jeżeli chcesz na przykład za sto dwadzieścia osiem złotych, automatycznie wchodzi Ci rabat dziesięcioprocentowy mój, który kupujesz na tej stronie i wychodzisz nie sto dwadzieścia osiem, tylko sto piętnaście złotych płacisz co miesiąc. Następnie podajesz swoje wszystkie dane, program Ci poprowadzi dokładnie, wypełniasz, opłacasz składkę i to jest wszystko. I to jest zakup Twojej polisy. Polisa przychodzi na maila.
Ale ja Ci chcę opowiedzieć o ubezpieczeniu, żebyś sama lub sam sobie stworzył ubezpieczenie. Tak, jakie Ty chcesz. To je, dla mnie jest to Mercedes w ubezpieczeniach ochronnych. Czyli stwarzamy wariant ubezpieczenia na życie. My sami. Co robimy? Zaznaczam, to Ty decydujesz, ja lub ja i partner, ja, partner, rodzina. Dziś opowiem o wariancie ja. W następnych filmikach po kolei będę opowiadała ja i partner, ja, partner i rodzina. I teraz zobacz, chcesz ubezpieczyć siebie. I żeby mieć ubezpieczenie szpitalne, pierwszą zawsze, zawsze, żeby jakąkolwiek opcję mieć, musisz mieć ubezpieczenie utraty życia z tytułu naturalnej śmierci. I wybierasz sobie warianty dwadzieścia, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, sto, sto pięćdziesiąt tysięcy złotych za Twój naturalny zgon, czyli osoby uposażone dostaną to. I teraz przypuśćmy, wybieram wariant pięćdziesiąt tysięcy, czyli otwiera mi się, otwierają mi się kolejne opcje, które mogę sobie wybrać. I zobacz, jest to utrata życia z tytułu nieszczęśliwego wypadku, utrata życia z, e, w wyniku, e, w wypadku komunikacyjnym, przepraszam, język mi się poplątał, i uszczerbek na zdrowiu w wyniku nieszczęśliwego wypadku, jak i pobyt w szpitalu i pakiet zdrowie. Powiedziałam, że będę mówiła o ubezpieczeniu pakiet e, pobyt w szpitalu. Zobacz, zaznaczasz sobie pobyt w szpitalu. I co się dalej dzieje? Masz wtedy do wyboru, jeżeli masz sumę ubezpieczenia pięćdziesiąt tysięcy, otwierają Ci się dwa okienka, jest pięćdziesiąt i sto pięćdziesiąt złotych za dzień pobytu w szpitalu. Ale Ciebie interesuje dwieście lub dwieście pięćdziesiąt złotych. Ok, idziemy na górę. Zobacz, włączając siedemdziesiąt pięć złotych, siedemdziesiąt pięć tysięcy sumę ubezpieczenia, koszt miesięczny jest czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt osiem i włączam pobyt w szpitalu, automatycznie mi się otwiera następne okienko za dwieście złotych. I to jest składka wtedy sześćdziesiąt złotych miesięcznie. I za każdy dzień pobytu w szpitalu masz dwieście złotych za każdy dzień. I teraz, jeżeli masz jakąś, też masz polisę na przykład w zakładzie pracy swoim, czy kontynuujesz jakąś polisę, tak, bo pracowałaś, to zobacz, jaką masz sumę ubezpieczenia. Możesz ją kontynuować dalej i dokupić sobie na przykład, zrobić tak zwane doubezpieczenie, czyli dokupujesz sobie, a możesz z, nią, z niej zrezygnować i mieć kontynuację ubezpieczenia tego, co masz, plus to, tak? I wtedy masz tylko e, okres karencji dwóch miesięcy na sumę ubezpieczenia, bo przypuśćmy, że dzisiaj płacisz, nie wiem, sześćdziesiąt złotych czy tam siedemdziesiąt złotych za, za to ubezpieczenie e, i masz za pobyt w szpitalu trzydzieści złotych.
to okres karencji będzie dwa. Jeżeli by się w ciągu dwóch miesięcy coś stało, to dostajesz te trzydzieści złotych. Ale jeżeli przekroczysz te dwa miesiące, to już dostaniesz dwieście złotych po dwóch miesiącach. A jeżeli nie masz ubezpieczenia żadnego ochronnego, to musisz się liczyć, że będziesz miał po dwóch miesiącach odpowiedzialność towarzystwa. Zobacz, to jest opcja, przy której masz dwieście złotych za pobyt w szpitalu. Przy stu tysiącach, a zobaczymy, czy nam się okienko otwiera. Nie, przy stu tysiącach nam się nie otwiera. Otwiera nam się przy stu pięćdziesięciu tysiącach złotych za zgon naturalny i wtedy możemy mieć pobyt w szpitalu za dwieście pięćdziesiąt złotych. I zobacz, wtedy nam wychodzi sto dwadzieścia jeden złotych miesięcznie i wtedy mamy zgon sto pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt tysięcy i za każdy dzień dwieście pięćdziesiąt złotych. Zobacz, to jest taki przykład, ale tutaj możesz wiele innych opcji sobie wykupić. Może chcesz pakiet zdrowie, proszę Cię bardzo. Może chcesz uszczerbek, proszę Cię bardzo. A może chcesz urodzenie dziecka. Nie wiem, w jakim jesteś wieku. I zobacz, to Ty decydujesz. I automatycznie, na przykład będziesz miał siedemdziesiąt pięć tysięcy, czyli siedemset pięćdziesiąt złotych za jeden procent uszczerbku. Masz dwieście pięćdziesiąt złotych za pobyt w szpitalu. Wybierz wysokość świadczenia dla mnie. Na przykład piętnaście tysięcy wybieram za pakiet zdrowie, czyli za operację czy, lub za poważne zachorowania. A ich na przykład jestem w wieku, że jeszcze chcę urodzić dziecko, nie wiem, na przykład tysiąc pięćset złotych. Składka Ci wychodzi dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Ale zobacz, zobacz, co się stanie, jeżeli na przykład i teraz dwieście czterdzieści dziewięć złotych, powiesz mi, że to jest dużo. Tak, nie jest to mało. Ale zobacz, że w momencie, kiedy coś Ci się zdarza, typu nieszczęśliwy wypadek, dostajesz za jeden procent siedemset pięćdziesiąt złotych. W swoim zakładzie pracy masz czterysta, trzysta, może pięćset maksymalnie. Za narodziny dziecka masz tysiąc dwieście, ale Ty na przykład nie chcesz narodzin dziecka i odrzucasz to, czyli tu wyrzucasz to. Zobacz, automatycznie wychodzi Ci dwieście trzydzieści cztery złote. A może uważasz, że sto pięćdziesiąt tysięcy jest za dużo i chcę na przykład siedemdziesiąt pięć tysięcy mieć i wtedy pobyt w szpitalu mamy za dwieście złotych.
I wychodzi nam składka sto siedemdziesiąt trzy złote. I zobacz, za sto siedemdziesiąt trzy złote możesz mieć pobyt w szpitalu, możesz mieć uszczerbek za, na siedemset pięćdziesiąt złotych za jeden procent i możesz mieć poważne zachorowania na piętnaście tysięcy. Czyli to, to są świadczenia dla Ciebie. Te trzy świadczenia są dla Ciebie. Poważne zachorowanie, pobyt w szpitalu i uszczerbek na zdrowiu. To są dla Ciebie. A zgon naturalny jest dla osoby, którą uposażasz. To Ty decydujesz. Co musi być warunek? Musisz być zdrowy. Dzisiaj, ubezpieczając się, musisz być zdrowy. Chyba że są sytuacje, że na przykład osoby pytają mnie, jeżeli mam nadciśnienie, czy mogę? Tak, ale jest taki warunek. Dzisiaj masz nadciśnienie i z tytułu nadciśnienia okaże się, że to spowodowało Twoją śmierć w ciągu trzech lat, to nie będzie odpowiedzialności za śmierć. Ale będziesz miał inne schorzenia, będziesz miał na przykład, nie wiem, co może być, zachorowałeś na raka, a Ty masz nadciśnienie, czyli to nie ma wpływu. Czy znalazłeś się w szpitalu, bo coś masz na przykład z płucami, czy koronawirus, hello, tak? Taka znana w tej chwili. To będziesz miał, to odpowiedzialność towarzystwa będzie. Tak więc tu uczulam na to. E, można się ubezpieczyć, możesz mieć opcje, które chcesz, to Ty decydujesz. Żeby ubezpieczyć, w ogóle wykupić ubezpieczenie, pierwszą rzecz, którą musisz zaznaczyć, musisz zaznaczyć e, naturalną śmierć, utratę życia swojego. Tak musi wyglądać. Możesz wziąć sobie na przykład utratę życia z tytułu nieszczęśliwego wypadku lub jeszcze dodatkowo utratę życia z tytułu e, wypadku komunikacyjnego i zobacz, to Ty decydujesz. Na przykład zrobisz dwieście dwadzieścia pięć tysięcy z tytułu nieszczęśliwego wypadku, a na przykład trzysta dwadzieścia pięć tysięcy z tytułu, a, z tytułu komunikacji. To osoby dostaną po Tobie. I teraz e, bardzo ważna rzecz. Meldunek musi być w Polsce. Myślę, że dzisiaj to na tyle. Więcej nie będę dzisiaj na ten temat mówić. Jeżeli Ci się podobało, to proszę udostępnij. Lub jeżeli chcesz więcej wiedzieć e, o ubezpieczeniach ochronnych, opowiadam to na YouTubie, opowiadam na swoim fanpage'u Agata Bartnik Ubezpieczenia, na YouTubie Agata Bartnik. Pooglądaj mnie, zasubskrybuj mnie, bo będę opowiadała coraz więcej o tych ubezpieczeniach.
E, ubezpieczenia się cały czas rozwijają, cały czas idą z postępem. To ubezpieczenie na dzień dzisiejszy dla mnie jest naprawdę rewelacyjne. Żadna firma w tej chwili nie ma ubezpieczenia pobytu w szpitalu od pierwszego dnia ochronnego, tak zwanego ubezpieczenia pracowniczego. Nie ma. Jeżeli będziesz chciał, możesz sobie to zrobić sam lub jeżeli będziesz chciała lub e, to zapytaj się mnie, napisz do mnie. Dziś to tyle. Jeżeli możesz, bardzo Cię proszę, udostępnij. Niech jak największa liczba o tym osób wie, że takie ubezpieczenia są. I nie trzeba płacić składek kosmicznych i mieć pięćdziesiąt złotych za ubezpieczenie z tytułu pobytu w szpitalu. To Ty decydujesz. Dziś to tyle. Życzę Wam miłego dnia i wszystkiego dobrego. Zalajkuj i puść dalej w eter. Trzymaj się.